Wyłoniłeś się z tłumu, gdy ulicą bez trosku szłam, twoje światło. O, poraziło mnie w dzień dwujących to mój plan, który we mnie ma okum, A ja wpadłam w niepokój. No mógł jak moich chcieć myśleć o kimś tu nie za mnie. jak mi tego widoku. Nieodporny mam rozum. Zasypiam, myśląc o tym, jak Odesłać się O, Zasypiam, myśląc o tym, że Jesteś niedalego gdzieś Długą, więc biegnę Choć wcale nie chcę Serce pije tak za wzięciem Wypełniam przestrzeń zwykłym powietrzem Szukając tego, co swą pozwoli szczęściem O nie, nie, nie Nie chcę pisać tych wszystkich stóp Nie mam czasu i będę ci słać listu, których już masz pełno w swoim koszu może nie jestem tym kimś, z kim zostałeś przez parę chwil Ale muszę wyjść z boku, by odzyskać swój spokój Zasypiam myśląc o tym jak się. o się Zasypiam gdzieś, luku więc biegnę, od wcale nie chcę, bez serce bije tak za Wypełniam Wypełniam przestrzeń, zwykłym powietrzem, szukając tego, co z wami szczęściem. No moje głowie. Jednym gestem, jednym słowem. Nie musisz przynosić mi fiołków i Wystarczy mi, że jesteś tu. Nawieszałeś w mojej głowie. Jednym gestem, jednym słowem. Nie musisz przynosić mi fiołków i wystarczy mi, że jesteś tu.